Jest nowa tama na Kosówce. Podniosła trochę, spiętrzyła wody. To dobrze, bo tutaj ze stawu będzie skutkować to utrzymanie większego poziomu wód na stawach, które są obok. Także bobry dobrze wiedzą, co i gdzie robią. Moje tylko i dalej już takie piaszczyste łoże Kosówki. Tutaj spotykają się dwa meandry Kosówki. Gdyby był to teren uregulowany, to takich widoków byśmy nie zobaczyli. A dla ludzi wrażliwych na piękno przyrody to jest ważne. Dla tych, którzy wolą mieć skoszone trawniki, to pewnie jest zgroza o pomstę do nieba wołająca. Czasami są też takie. I to wcale niezbyt częste. Wcale niezbyt rzadkie głosy w dyskusji nad utrzymaniem takich terenów. No pierwszy sadziec konopiasty też jest. Zakwit, pierwszy, który ja widzę. Ostatnio nie mam czasu za bardzo, żeby chodzić po terenie. Więc no, pewne rzeczy, które już gdzieś ktoś kiedyś zobaczył, to ja dopiero teraz obserwuję. Kosaciec żółty. Przypominam, kosaciec żółty to jest sygnał, że suma temperatur jest na tyle fajna, że samice żółwia błotnego, te, które ocalały gdzieś tutaj u nas jeszcze na obszarze ziemi radomskiej, szeroko pojętej ziemi radomskiej, czyli gdzieś nad rzeką Zwolenką, na Okólnym Łuku i na innych jeszcze stanowiskach. To jest sygnał dla samic, żeby wyszły i zaczęły składać jaja. Mogą dosyć daleko odchodzić, wyszukują, wychodzą ze swoich torfianek, ze starorzecz i idą nieraz daleko. Chyba najdłuższa taka wędrówka to była około 3 km. No ale to już naprawdę ekstremalnie, ale zazwyczaj jest to bliższe. Szukają wydm i na tych wydmach składają jaja. Tam zachodzi też inkubacja. Jak będzie fajna, ciepłe lato, to zazwyczaj młode żółwiki opuszczają jesienią swoje inkubatory, a idą. Jeśli nie, no to czeka ich zimowanie na tym terenie. I no i cóż, i później mozolna, mozolna wędrówka w kierunku miejsc starorzecz, czyli czują wodę po prostu i idą za zapachem wody do najbliższych starorzec, z których najprawdopodobniej wyszły ich mamy. No i żyją ich rodzice, bo samce też tam żyją. Także jest to ten okres, kiedy żółwie zaczynają składać jaja.
Dobrze. Ta zieleń coraz bardziej jest większa, bardziej bujniejsza, obfitsza. No i mamy taką swoją środkowoeuropejską dżunglę amazońską. No, niestety jest to tylko 3 miesiące w roku. No a później są już inne aspekty. Jesienne i zimowe też w miarę fajne. To, co jest niefajnego, to są pokrzywy. No ale tu jest dużo azotu, więc w tych... Pokrzywa jest rośliną azotolubną. Dlatego ona właściwie pojawia się tam, gdzie tego azotu w glebie jest naprawdę dużo. Nieprzypadkowo na przykład na jakichś starych obrzeżach składowisk, wysypisk, no bo tam też ten azot jest w dosyć dużych ilościach. No i wtedy pojawia się pokrzywa. Natomiast no, naturalnym ich miejscem życia to są właśnie lasy łęgowe w dolinach rzek. Najczęściej. Ale w Olsach też je można spotkać gdzieś tam na obrzeżach, na kępach tych, które wystają z tych kotlinek wypełnionych wodą.